Life is a tale told by an idiot, full of sound and fury,
Życie to historia opowiedziana przez idiotę. Pełna zgiełku i wściekłości. Bez znaczenia.
signifying nothing. This was how I viewed the world.
Tak właśnie postrzegałem świat.
My story begins with a great hunger and desire for truth.
Moja historia zaczyna się od wielkiego głodu i pragnienia prawdy.
When I was in college, when I was an undergrad, I started to read the philosophy of Nietzsche.
Kiedy byłem na studiach licencjackich, zacząłem czytać filozofię Nietzschego. Nietzsche mówił, że jeśli jest się szczerym wobec tego, jaki jest świat, wtedy trzeba uznać, że nie ma ponadnaturalnego wymiaru, że nie ma cudów.
Nietzsche teaches that if you're honest about what the world is, then you have to recognize that there is no supernatural dimension. There are no miracles. If you look at history, if you look at science from a rational perspective, then God is dead.
Jeśli patrzy się na historię, naukę z racjonalnej perspektywy, to Bóg nie żyje.
I became a very, very passionate atheist.
Stałem się bardzo zagorzałym ateistą, co sprowadziło się do wierzenia, że nie można być ze sobą szczerym pod względem intelektualnym i wierzyć w Boga.
And really what I came to believe was that there was no way to be intellectually honest and to believe in God. I went to New York and I thought,
Wybrałem się do Nowego Jorku i pomyślałem, zostanę artystą.
I'm going to be an artist. I'm going to express myself. I'm going to find meaning. I'm going to create my own meaning.
Wyrażę i odnajdę siebie, stworzę nowego ja.
I have to create my own meaning because there is no meaning out there in the world.
Muszę stworzyć mój własny sens, ponieważ nie ma sensu w świecie zewnętrznym.
At the time, I was living with my girlfriend, who I'd met in high school in Colorado.
Wtedy mieszkałem z moją dziewczyną, którą poznałem w liceum w Colorado. Mieliśmy dla siebie dużo miłości, przywiązania i czułości, ale moje postrzeganie miłości sprowadziło się do tego, że to ja decydowałem, czym jest miłość.
And we had a great love and loyalty and affection for each other. But my view of love was that I decided what love was. I chose love.
Że to ja wybrałem miłość, a nie miłość mnie.
Love didn't choose me. And that affected my relationship with Lindsay because I felt as though I could choose when love started and when love ended.
I to wpłynęło na mój związek z Lindsay, ponieważ wydawało mi się, że mogę wybrać, kiedy miłość się zaczyna i kończy.
This fit in with my entire view that I learned from Nietzsche, which is there is no meaning out in the world.
To pasowało całkowicie do poglądów, które poznałem od Nietzschego, że nie ma sensu w świecie.
I thought I was after the highest way that you could be human.
Sądziłem, że podążam za najwyższą formą człowieczeństwa. Również sądziłem, że to oznaczało, że muszę wciąż przyglądać się tej przykrej prawdzie o życiu.
I also thought that it meant that I had to continually stare at this ugly truth about life, that nothingness is the bottom of reality.
Prawdzie, że nicość jest sednem rzeczywistości.
A kind of anxiety seeped into my life, a kind of morbidness, always thinking about death.
Jakiś niepokój wkradł się w moje życie. Jakiś mrok. Myślałem ciągle o śmierci.
I started to feel sick. I started to have migraines, real migraines.
Zacząłem czuć się źle. Zacząłem miewać migreny, poważne migreny.
I started to feel more tired than I've ever felt before.
Zacząłem czuć się bardziej zmęczony niż kiedykolwiek wcześniej.
The symptoms started to take over my life.
Objawy zaczęły przejmować kontrolę nad moim życiem.
At one point, I thought, you know, I told Lindsay, I said, I'm very sick.
W pewnym momencie powiedziałem Lindsay, jestem poważnie chory, czuję się źle, z trudem się poruszam.
I don't feel well. I can hardly move. And Lindsay said, well, you know, we should go to a doctor.
I Lindsay powiedziała, w takim razie pójdziemy do lekarza.
I said, I feel so sick.
Na co ja powiedziałem, czuję się tak źle, że potrzebuję udać się na pogotowie.
I feel like I need to go to the emergency room. I went to the emergency room at least 3 times that I remember, maybe 4 times in Greenwich Village.
Wybrałem się na pogotowie przynajmniej 3 razy, z tego co pamiętam, może 4, w Greenwich Village.
All kinds of tests were run on me.
Przeprowadzono na mnie wszystkie możliwe testy.
They couldn't find anything wrong.
Nie znaleziono żadnych nieprawidłowości.
There was nothing lovable about me.
Nie było we mnie nic do pokochania.
I could hardly get out of bed.
Z trudem wstawałem z łóżka.
I wasn't going to work.
Nie chodziłem do pracy. Lindsay zawsze była przy mnie.
Lindsay was always there. Sometimes I'd be in the emergency room till 3 in the morning.
Czasami bywałem na pogotowiu do 3:00 nad ranem.
She was there.
Ona tam była, trzymała mnie za rękę, nie mówiła, że oszalałem.
She would hold my hand. She wouldn't say, you're crazy. She wouldn't say, you're being very selfish, which I was being very selfish.
Nie mówiła, jesteś bardzo samolubny, choć byłem bardzo samolubny.
I had to learn what this gaze was, this gaze of love, this encounter with love.
Musiałem się nauczyć, czym było to spojrzenie, to spojrzenie miłości, to spotkanie z miłością.
I didn't know what name to put on it.
Nie wiedziałem, jak to nawet nazwać.
If you had asked me, I wouldn't have said, this is the mystery of love that calls us all into being.
Że to jest tajemnica miłości, która powołuje nas wszystkich do istnienia.
I wouldn't have said anything to you like that.
Nie powiedziałbym wam nic takiego. To było znacznie bardziej przyziemne.
It was much more visceral.
To było jak linia życia.
It was like a lifeline. I had it together enough to realize this was not cancer, this was not some kind of disease that was creeping up on me.
Poskładałem sobie to na tyle, żeby zdać sobie sprawę, że nie jest to rak, że nie jest to jakaś skradająca się choroba.
What I realized is my atheism was failing me as a way of life.
Zdałem sobie sprawę, że ateizm zawodzi mnie jak sposób na życie.
To stare at nothingness as a destiny is a little bit like the Greek myth of the Medusa.
Wpatrywanie się w nicość jako cel jest trochę jak w tym greckim micie o Meduzie.
The short version of it is, if you stare at her, if you look her in the face, you will turn to stone.
W skrócie, jeśli patrzysz się na nią, jeśli spojrzysz jej w twarz, obrócisz się w kamień.
If you look at this defective conception of reality, you'll turn to stone, because human beings need hope, they need love.
Jeśli spojrzysz się na tą wadliwą koncepcję rzeczywistości, obrócisz się w kamień, ponieważ ludzie potrzebują nadziei, potrzebują miłości.
I suddenly felt a profound hope and peace and joy coming from Lindsay, from Lindsay's face, which I'd always thought was a beautiful face, but now it seemed to me like a face that was shining almost with a supernatural beauty.
Nagle poczułem głęboką nadzieję, pokój i radość płynącą od Lindsay. Z jej twarzy, którą zawsze uważałem za piękną. Ale teraz miałem wrażenie, że ta twarz jaśniała niemal nadziemskim pięknem.
All I understood was that love was keeping me alive.
Zrozumiałem jedynie, że to miłość trzymała mnie przy życiu.
I was living off of this kind of love.
Żywiłem się tą miłością.
And it wasn't just me choosing when to love and not to love.
I to nie tylko ja wybierałem, kiedy kochać i kiedy przestać.
It was that love was sustaining me.
To miłość podtrzymywała mnie.
Love was a mystery that was sustaining me.
Miłość była dla mnie tajemnicą, która mnie podtrzymywała.
I became Catholic and I became Christian because love is the truth of things.
Stałem się chrześcijaninem, katolikiem, ponieważ miłość jest prawdą rzeczy.
Love is the mystery at the center of things.
Miłość jest tajemnicą istoty rzeczy.
It's not an accident afterwards, it's at the source of things.
To jednak nie przypadek jest przyczyną rzeczy. Czasami musimy być sprowadzeni do takiej głębokiej ciemności, aby napotkać na miłość.
Sometimes we need to be brought into such a deep darkness that we can have an encounter with love.
Miłość wyciągnęła mnie z ciemności.
Love called me out of darkness. The love of Lindsay.
Miłość Lindsay.